Nie złamie wolnych żadna klęska, nie strwoży śmiałych żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój.
W styczniu 1944 roku walec frontu wschodniego wtoczył się w granice Rzeczypospolitej, czyli przekroczył granicę ryską. Powstał problem stosunku Sowietów do ludności tych terenów oraz do agend Polskiego Państwa Podziemnego, w tym przede wszystkim stosunku do Armii Krajowej. Najwcześniej Armia Czerwona zetknęła się z oddziałami 27. Wołyńskiej Dywizji AK. Po kilkudniowym współdziałaniu Armia Czerwona cofnęła się, porzucając polskich sojuszników niemal na zatratę. Wilno. Okręgi AK Wileński i Nowogródzki połączyły się dla akcji wyzwolenia Wilna. Z pomocą Armii Czerwonej Wilno zostało zdobyte. Po wspólnym sukcesie dowódcy AK zaproszeni na naradę zostali aresztowani. Część oddziałów sojusznicy naszych sojuszników rozbroili i wysłali do łagrów. Części udało się wymknąć. Podobnie było we Lwowie i lwowskim okręgu AK. Propaganda sowiecka od czasu ewakuacji armii Andersa z Rosji zarzucała Polakom, że nie chcą walczyć. Z czasem, że Armia Krajowa to fikcja. Jeszcze później, że AK to faszyści kolaborujący z Niemcami. Uznano w Warszawie, że konieczny jest wysiłek manifestujący rzeczywistą postawę Polaków.
Powstanie Warszawskie wybuchło w momencie, w którym czołowe jednostki Armii Czerwonej docierały niemal do Pragi, na drugiej stronie Wisły. Ale po kilku dniach front na wschodzie zamarł. I zamarł na pół roku. Powstanie, aby trwać, musiało skorzystać zatem z pomocy aliantów zachodnich. Problemem była odległość między Warszawą a bazami alianckimi we Włoszech czy Wielkiej Brytanii.
W takim razie zwrócono się do Rosji o zgodę na lądowanie samolotów alianckich na ich lotniskach. Tak jak to było praktykowane w wypadku nalotów alianckich na rumuńskie pola naftowe. Niestety Rosja odmówiła zgody.
Nie ustają dyskusje nad sensem powstania. Najcięższym argumentem przeciwników jest los cywilnych ofiar, istotnie liczba porażająca, może nawet 200 tysięcy. Armia Krajowa była armią ochotniczą, a ich postawa manifestowała się w ofiarnej walce i strofach żołnierzy poetów. Ale cywilów nikt nie pytał o zdanie. Zatem przyjrzyjmy się postawom warszawian.
Po klęsce Starego Miasta 1 września i ewakuacji oddziałów z brzegu Wisły, w piwnicach, w których koczowali mieszkańcy, wyczuwało się jakieś trudne do określenia zmiany zachowań. Przystawałam, by posłuchać rozmów. Najgorzej wiodło się, rzecz jasna, uciekinierom ze Starego Miasta. Z goryczą i niezadowoleniem uskarżali się, że przyjęto ich niechętnie, a jedzenie i kwatery są marne. Te opowieści pogarszały nastroje. Gdyby Niemcy obiecali przepuścić tych, którzy chcą wyjść z miasta, atmosfera w piwnicach z pewnością by się poprawiła. Dziwnie się czułam, przecinając 200-metrowy obszar ziemi niczyjej, dzielący nasze barykady od linii niemieckich. 5 lat minęło od dnia, gdy Niemcy zaatakowali Warszawę, lecz mimo ich potęgi Polska znów stanęła do regularnej walki. Zastanawiałam się, jaka siła kieruje moim krajem, raz po raz doświadczanym przez los, pokonanym, a nie ujarzmionym. Generał Rohr był wyjątkowo uprzejmy, wręcz uradowany tym spotkaniem. Czy możemy zorganizować wyjście uchodźców z miasta? Spytałam. Oczywiście. Oczywiście najlepiej byłoby przerwać walkę. Czy wasi przywódcy nie pojmują, jak wielkiej straty doznaje Polska, kiedy ginie tyle wspaniałej młodzieży? Czyżby nie zrozumieli, że komunistyczna Rosja jest dla was większym od Niemiec zagrożeniem? Nie jesteśmy upoważnieni do takich rozmów, oświadczyłam. Mamy ustalić warunki ewakuacji ludności cywilnej.
Postanowiono, że wymarsz nastąpi jutro rano między 6 a 10 i po południu od 2 do 5. W tych godzinach obie strony wstrzymają ogień. Wieść o porozumieniu rozeszła się lotem błyskawicy. Gdy po złożeniu raportu wracałam do domu, widziałam tłumy ludzi zmierzających w stronę barykad, przez które mieli opuścić miasto. Pierwszego dnia wyszło około 10 tysięcy ludzi. Warszawiacy są jednak nieprzewidywalni. Z radością przyjęli możliwość opuszczenia zrujnowanego miasta, ale gdy nadeszła pora wymarszu, wielu dochodziło do wniosku, że nie mogą opuścić powstańców, którzy zostali, by walczyć. Widziałam osoby, które czekały już w kolejce, lecz nagle chwytały bagaże i zawracały. Drugiego dnia wyszły tylko 4000, a trzeciego zaledwie kilkuset ruszyło ku niemieckim stanowiskom.
Ludność Warszawy, jak słyszymy, niechętnie skorzystała z możliwości wyjścia z miasta. Miasta bombardowanego, ale wolnego. Natomiast Komenda Główna AK skorzystała z oferty niemieckiego generała i rozpoczęła rozmowy na temat zawieszenia broni. Ale natychmiast z Londynu przyszła wiadomość, że szykuje się wielka pomoc dla Warszawy, żeby powstanie trwało dalej. Istotnie, 15 września wojska sowieckie wraz z armią Berlinga zbliżyły się do Warszawy, stanęły na drugim brzegu Wisły. Ze strony Pragi przerzucono na lewą stronę Wisły kilka batalionów wojsk Berlinga. Niewiele mogły zdziałać. W większości wyginęły nienawykłe do walk w mieście. 18 natomiast września nadpłynęła nad Warszawę armada samolotów amerykańskich, które zrzuciły ponad 1000 zasobników z ponad 100 tonami materiału wojennego. Cóż z tego, kiedy zrzucone z wielkiej wysokości spłynęły w większości na pozycje niemieckie. Tak czy owak, Ta pomoc dla Warszawy okazała się chwilowa, ale spowodowała, że powstanie przedłużyło się o kolejne 2 tygodnie. I to były 2 tygodnie najbardziej krwawe. Nie było już wody do gaszenia ognia, nie było prądu, nie było jedzenia. W ostatnie dni września Warszawa głodowała. Czy o to chodziło w tym podtrzymywaniu trwania powstania o te 2 tygodnie?
Norman Davies, brytyjski historyk, autor wielu prac z historii Polski, konstatuje, iż w warunkach przewagi nad Niemcami, przy istniejących możliwościach technicznych, pomoc dla Warszawy była możliwa. Na przygotowanie pomocy warszawiacy dali sojusznikom aż 63 dni. W wywiadzie dla Gazety Wyborczej Davies powiedział: ten cholerny Zachód nie kiwnął nawet palcem.
Grzybowska witała nas szerokim otworem strzaskanych kamienic. Jak nas przyjmą? Przyjęli, jak mogli tylko ludzie, którzy przeżywali z nami wspaniały poryw pierwszego entuzjazmu. Przeżywali ciężki trud krwawej pracy dnia powstańczego. Przeżywali nasze załamania i nasz wspólny koniec. Przyjęli, jak mogli tylko przyjąć ludzie, którzy nas kochali i czasem w rozpaczy nienawidzili. Ale przede wszystkim nas rozumieli. Wszystko, co żyło, wyległo na chodniki. Wynędzniałe sylwetki tworzyły szpaler, który krzyczał i milczał na przemian. Szlochał i uśmiechał się, dodając odwagi, której sami potrzebowali tak bardzo. Na kupce gruzów, mniej więcej na środku ulicy, stała kobieta. Taka zwyczajna warszawska przekupka w chustce na głowie, szerokiej spódnicy, wykrzywionych butach. Ale te usta, przyzwyczajone do zachwalania towaru, drgające teraz od tłumionego płaczu, powtarzały żałośnie i jękliwie: dzieci, zabierają nam nasze dzieci. Potem, żegnając nas szerokim znakiem krzyża, podniosła dłonie, w których trzymała obrazek Chrystusa. W imię Ojca i Syna, dzieci zabierają nam nasze dzieci. I szliśmy między tym tłumem podnieconym, łkającym, całującym. Uśmiechnięci, z oczami pełnymi łez. Szczęśliwi. Bezgranicznie szczęśliwi.
Skupiliśmy uwagę na losach ludności cywilnej Warszawy w czasie powstania. Po pierwsze dlatego, że zginęło ich znacznie więcej niż powstańców na barykadach. Ale po drugie dlatego, że jak zauważono, miejscami ta ludność powstańców nienawidziła, ale przede wszystkim ich rozumiała. Rozumiała sens tego powstania, sens walki. I rozumiała też, że ich ofiara jest ofiarą w imię całej Polski.
Czekamy ciebie, czerwona zarazo, byś wybawiła nas od czarnej śmierci, byś nam kraj, przedtem rozdarłszy na ćwierci, była zbawieniem witanym z odrazą. Ale wiedz o tym, że z naszej mogiły nowa się Polska, zwycięska, narodzi. I po tej ziemi ty nie będziesz chodzić, czerwony władco rozbestwionej siły.